Witajcie, rodacy! AMR5 od Acemagic to ciekawy i budżetowy mini komputer. Zobaczmy, jak się sprawdza i czy warto go kupić. Na froncie mamy jedynie fotkę zawartości, a z tyłu kilka detali technicznych o zamówionej wersji. Sam sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu, otula go miękka gąbka. W środku znajdziemy mały zasilacz, krótki kabelek DisplayPort, no i skromna instrukcja obsługi bez języka polskiego. Tak wygląda maszyna od razu po wyjęciu i jest to mała designerska skrzynka, a wymiary wyświetlam Wam na ekranie. Jakość wykonania jest naprawdę dobra. Aluminium plus dobrej jakości plastik gra tu główną rolę, a spasowanie wszystkich elementów jest wzorowe. Na obu bokach obudowy mamy ładnie wyglądające wcięcia, które zarówno odprowadzają ciepło, jak i są jeszcze podświetlane pełną paletą barw RGB. Jedna ścianka jest otwierana na magnes i w prosty i szybki sposób możemy wymienić RAM czy dołożyć jakiś dysk SSD. Również zobaczcie, jak tutaj w środku jest estetycznie. Super! Patrząc od góry, możemy w bardzo prosty sposób ustawić tryb pracy komputera. Auto albo Silent bądź Performance i wtedy PC i wiatraczki będą działać z maksymalną mocą. Swoją drogą zobaczcie, że te wcale nie są głośne i w ogóle nie przeszkadzają ani nic nie zagłuszają. Obok znalazł się włącznik AMR5 i ten domyślnie podświetlany jest na zielono, chyba że włączymy tryb Performance, wtedy mamy czerwoną obręcz. Z tyłu mamy dwa szybkie porty USB 3.0, możliwość podłączenia monitora przez DisplayPort czy HDMI, plus wejście Ethernet dla np. internetu. Na froncie kolejne porty USB 3.0 plus jeden USB-C, no i mini jack 3,5 mm dla naszych słuchawek. No i w sumie nic więcej tutaj i tak nie potrzeba. Komputer przychodzi już z wgranym oryginalnym Windowsem 11 i pierwsze, co polecam zrobić, to wgrać najnowsze aktualizacje. Fajnie, że mamy tutaj Wi-Fi 6, więc ściąganie szybko poszło. Zobaczcie również, że ten przełącznik faktycznie działa i prostym sposobem możemy podnieść moc procesora, jak i jego zapotrzebowanie na waty, ale 30 watów to i tak wręcz nic. Najważniejsze to oczywiście jego podzespoły. Ja mam najtańszą opcję, czyli procek Ryzen 7 5700U, 16 GB RAMu i karta graficzna Radeon RX Vega 8. Producent mówi, że to komputer dla graczy i tu trochę przesadził, bo w nowe gry nie ma opcji, byście pograli na wysokich ustawieniach, a maksymalnie średnie czy też minimalne. Najnowszy God of War, Doom, Elden Ring, Cyberpunk 2077, Far Cry 6, GTA 5 pójdzie wyłącznie na niskich ustawieniach graficznych i w 720p. Wtedy te stałe 40-50 klatek uzyskacie.
Jeżeli natomiast lubicie starsze produkcje albo po prostu mniej wymagające, no to tu nie ma problemu. Również emulację gier z chociażby PS3 jak Tekken to AMR5 bez wątpienia to lubi. Dysk SSD jest z pasywnym chłodzeniem i ten jest naprawdę szybki, a dobra szybkość odczytów plików 4K przydaje się chociażby przy starcie systemu. Podczas maksymalnego obciążenia SOC ma około 77 stopni, więc te chłodzenie jest tutaj naprawdę poprawne i nie ma co się martwić. Patrzyłem też, ile ciągnie faktycznie energii z gniazdka i wartość na poziomie 45 W to dobry wynik i zdecydowanie oszczędny. Jest to zatem komputer głównie do lekkiej pracy czy przeglądania YouTube'a. W tego typu rzeczach jego prędkość jest w 100% wystarczająca. Nic się nie przycina, nie wiesza i można cieszyć się płynnym użytkowaniem. Dodatkowo poszukałem identycznych podzespołów na Allegro i laptop z taką samą specyfikacją kosztuje 1000 zł więcej. Owszem, tam mamy klawę i ekran, ale sami wiecie, że granie, a tym bardziej praca na 15 calach do najprzyjemniejszych nie należy. Reasumując, AMR5 to typowy podstawowy komputer i na pewno nie dla graczy, jak go producent reklamuje. Nie zagracie bowiem w żadne nowoczesne gry, chyba że na najniższych ustawieniach i w bardzo słabej rozdzielczości. Jeżeli jednak potrzebny Wam sprzęt do pracy, przeglądania stron www, Excela, YouTube'a, no to do tego spokojnie się nada. Pograć również tutaj się da, ale wyłącznie w starsze giereczki. Pochwalić można szybki dysk SSD czy goluteńkiego Windowsa 11. Kompaktowe wymiary to również plus, a i cena nie jest zła. Warto zatem wziąć Acemagica pod uwagę przy wyborze takiego mini peceta dla siebie czy nastolatka. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończyłem program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!